Cześć, nazywam się Justyna Leśniak i jestem logopedą. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, od czego warto zacząć terapię logopedyczną pacjenta z wadą wymowy. Na co zwracać szczególną uwagę, czy jakieś kwestie terapeutyczne są uznawane za fundamentalne w terapii. Na początku jednak warto zaznaczyć, że trochę innymi prawami rządzi się terapia na przykład dziecka z opóźnionym rozwojem mowy czy pacjenta z autyzmem od pacjentów chcących skorygować wadę wymowy. W dzisiejszym odcinku odniosę się do dzieci i dorosłych posiadających właśnie wadę wymowy. Przechodząc do meritum. Po pierwsze, czynności prymarne, takie jak oddychanie nosem, prawidłowa pozycja spoczynkowa języka, żucie, a także połykanie typu dorosłego. Kiedy przynajmniej jeden z moich zdaniem fundamentów przebiega nieprawidłowo, to ciągnie za sobą szereg innych nieprawidłowości. Dlatego w trakcie każdej diagnozy logopedycznej należy ocenić, czy wcześniej wspomniane czynności przebiegają według normy. Jeśli dla przykładu pacjent oddycha ustami, to zapewne pojawiają się nieprawidłowości w zakresie obniżonego napięcia mięśnia okrężnego warg i nieprawidłowej pozycji spoczynkowej języka. W tym miejscu warto wspomnieć także o dodatkowych konsekwencjach, takich jak przerost migdałków podniebiennych, nieprawidłowy rozwój zgryzu czy nieprawidłowe połykanie. Na tym przykładzie widać, że jedno odstępstwo od normy ciągnie za sobą szereg kolejnych. Jeśli dla przykładu pacjent w trakcie spoczynku trzyma język na dnie jamy ustnej, a w fazie połykania czubek opiera się o dolne siekacze, to należy nauczyć pacjenta pozycji wertykalno-horyzontalnej, która jest podstawą do prawidłowej realizacji głosek takich jak tydyny, głosek syczących, szumiących, ciszących oraz pary l, r. A następnie przygotować mięśnie języka do nauki połykania typu dorosłego. Zanim więc weźmiemy się z marszu za korektę głosek, warto przyjrzeć się bliżej temu, jak pacjent oddycha, czy domyka wargi oraz co robi język w trakcie tak oczywistych czynności jak faza spoczynku, gryzienie, żucie oraz połykanie. Warto odpowiednio przygotować język, tak aby pacjent poradził sobie w realizacji konkretnej głoski. Warto zastanowić się nad doborem ćwiczeń, tak aby dawały one zamierzony efekt, a nie ćwiczyć bez sensu. Dzięki za dzisiaj. Dobrego dnia. Zapraszam na moją stronę na Facebooku oraz na Instagrama. Do zobaczenia, cześć.